No coście tak oniemieli? Ktoś tu przecież posprzątać musi. Ja tu jestem gospodarz domu. Co pani mówi? Że gospodyni? Gospodyni to jest na wsi, a ja jestem gospodarz, bo teraz jest demokracja i pluralizm i każdy ma taką płeć, jaką chce, albo na jaką zasługuje. Uprawnienia to ja mam takie same jak przed wojną, tylko obowiązki się zmieniły. Znaczy się, obowiązki to teraz mają lokatorzy, a ja tylko pilnuję, czy dobrze je wypełniają. No, niech mi któryś z sąsiadów nie pozamiata albo windzie nabrudzi, to już lekkiego życia ze mną mieć nie będzie. W tej poczekalni to ja sprzątam na pół etatu, więc za czysto to tu nie jest, bo ja na sprzątanie czasu nie mam. Ja tu tylko dorabiam. Próbowali się na mnie skarżyć. Samorząd się zebrał i mówi, że skargi wpłynęły. W związku z tym udzielamy obywatelce, niby mnie, upomnienia za nieposprzątanie klatki schodowej, za bałagan w poczekalni, za używanie niecenzuralnych słów wobec lokatorów i klientów, co jest sprzeczne z zasadami norm współżycia społecznego. Wysłuchałam tego cierpliwie, chociaż krew nagła mnie zalała. Poprosiłam o głos i kulturalnie mówię. Po pierwsze, ja dla samorządu, szanownego samorządu osiedlowego nie jestem żadna obywatelka, tylko pani gospodarz domu. Kochana nomenklaturo postkomunistyczna. Po drugie, kto śmie na mnie donosić i od różnych norm wymyślać? Pan Kowalski, przewodniczący? Co to na wcześniejszą emeryturę na własne żądanie na zbity pysk go wylali? Czy ja zaglądam panu Kowalskiemu do wanny i skarżę, że mu zacier bąbelkuje, a szyby na klatce schodowej brzęczą? Czy pani Przepiórkowskiej wypominam, że żyje z tym inżynierkiem spod szóstkiego i jeszcze za moim Władziem łakomie się ogląda? Czy chociaż raz powiedziałam o pani Mrówczyńskiej, że jest aferzystką? Chociaż żeberka jako kulkę cielęcą bez kości liczy? Cisza. A.
Niech więc szanowny samorząd osiedlowy się do mnie nie wtrąca, bo ja tu zaraz na tej sali taką akcję protestacyjną zrobię, że żadne siły porządkowe nie pomogą. Cisza zaległa na sali. Lokatorzy i klienci na palcach teraz koło mnie chodzą. Różne uprzejmości mi prawią, a to nikt mnie nie potrąci, ktoś inny doniesie, kto żarówkę z windy ukradł. Kowalski tylko bykiem na mnie patrzy. Z ostrożności zacier z wanny wypuścił i przeszedł na metody przemysłowe. W pralce automatycznej pędzi. Tak to w naszej kamienicy życie zaczęło toczyć się cicho i spokojnie. Ale jak się okazało, była to cisza przed burzą. Bo nagle zaczęło u nas działać jakieś podziemie gospodarcze. A to ktoś mi wiadro ze szmatą podwędził, spod szesnastki ktoś ukradł wycieraczkę, a ktoś inny do sypu na śmieci butelki wyrzucił. Jak się mój Władzio o tym dowiedział, poderwał się na obie nogi i powiedział, że on nie dopuści do tego, żeby to, co z takim trudem zbudowaliśmy, jakaś spółka nomenklaturowa miała zniszczyć i że on, Władzio, podejmie bezwzględną walkę. Popatrzyłam na niego zdziwiona, bo jak żyjemy razem prawie 40 lat, to on żadną pracą się nie trudził. Całe życie był bezrobotny. Mówię do niego: Władziu, ty całe życie nie pracowałeś, a teraz na stare lata za walkę się bierzesz. A on mi na to, że w końcu żyjemy we własnym kraju i on chce się odrodzić wewnętrznie. Poważnie się zaniepokoiłam, bo coraz rzadziej bywał w domu. Na ruskie pierogi, co mu na obiad podałam, nawet nie spojrzał. Powiedział, że brzydzi się ze względów politycznych. A z wagi nie spadał. O, myślę sobie, coś tu jest nie w porządku. Zaczęłam się bliżej temu odrodzeniu wewnętrznemu przyglądać i co się okazało? Mój Władeczek odradza się pod osiemnastką u tej Mrówczyńskiej z samorządu. O, myślę sobie, przepłacona twoja cielęcina, już ja wam pokażę. Ubrałam się pewnego dnia i poszłam złożyć wizytę tej niezarejestrowanej kapitalistce. Przyjęła mnie bardzo serdecznie.
<clears throat> Ale jak ładnie pani wygląda, pani Dziunieczko, co u pani słychać, ale tak się kręci nerwowo po tej kuchni, a tą swoją kupiecką figurą drzwi do pokoju zasłania. O, myślę sobie, nie ze mną te numery. Odstawiłam ją za włosy delikatnie na bok, wchodzę do pokoju, a mój Władeczek na tapczaniku jak król się wyleguje. Jak mnie zobaczył, poderwał się na obie nogi i mówi, że testuje jakość wyrobów przemysłu meblarskiego, bo chce zainwestować w akcje Swarzędza. A tak w ogóle to już dawno chciał ze mną porozmawiać o tym, że nasze małżeństwo nie ma żadnej przyszłości. Tym bardziej, że dzieci już mieć nie możemy, a państwo stawia na rozwój rodziny i on chciałby jakąś swoją cegiełkę dołożyć. I związać się z kimś młodszym, czyli z Zosieńką, tak tej Mrówczyńskiej na imię. Że bardzo się kochają i liczą na moją wyrozumiałość. Co do tej wyrozumiałości, to się od razu pomylił, bo jeszcze nie skończył swojej przemowy, a już na niego wyłożyłam tą cielęcinę, co na kuchni stała, Zosieńkę mu garnkiem nakryłam, żeby się nie przeziębiła, a jego ociekającego sosem odprowadziłam pod właściwy adres. Kiedy wróciliśmy do domu, posadziłam go na krześle i mówię: Władeczku, od jutra nasze małżeństwo ulega zawieszeniu, a ja wprowadzam rządy odrodzenia rodzinnego. Ja jestem twój prezydent, premier i parlament. A jak mi podskoczysz, to ci taką rewaloryzację zrobię, że ci nawet Międzynarodowy Fundusz Walutowy nie pomoże. Chciałeś mieć wesołą wdówkę, masz zemstę nietoperza. Ja jestem twoja Wiktoria, ty mój huzar. Próbował protestować, wołał, że jest wolna konkurencja, wolny rynek, że on ma prawo do odpoczynku. Więc mu od razu wyjaśniłam, że jeśli chodzi o niego, to w grę wchodzi tylko odpoczynek wieczny. A jak chce wolności, to mu takie wolne wybory zorganizuję, że się do żadnej urny nie zmieści.
I co powiecie? Uspokoił się, stał się domatorem, je wszystko. No bo ja jestem za wolną konkurencją, za cenami zbytu, za rozwojem biznesu, ale wara mnie od mojego biznesu małżeńskiego, z Władziem włącznie. Bye.
Wandzia!